Co najbardziej dobiło Was w budowie domu? E, kurczę, ja już szczerze mówiąc staram się nie wracać do takich negatywnych emocji. Staram się teraz otaczać pozytywnymi myślami i otaczać się, wiecie, takim generalnie pozytywnym nastawieniem. Ale chyba najbardziej nas dobiło to, że mieliśmy ograniczony budżet i przez to też robiliśmy bardzo dużo rzeczy sami. Co za tym idzie, mieliśmy bardzo mało czasu dla siebie, byliśmy permanentnie zmęczeni, byliśmy wykończeni, mieliśmy tej budowy dość, bo ona po prostu sprawiała, że mieliśmy jakieś takie same, wiecie, negatywne emocje w sobie i czasami momentami nawet kolejne etapy prac gdzieś tam nas nie cieszyły, bo mam wrażenie, że nie mieliśmy siły na to, żeby się cieszyć. Nie mieliśmy siły na to, żeby znaleźć w sobie radość, bo byliśmy tak wymęczeni, w szczególności Oskar, bo naprawdę jak oglądacie nas, to wiecie, że on tutaj kawał roboty odwalił w tym domu. Mm, więc wydaje mi się, że to, że po prostu robiliśmy mm, dużo rzeczy sami i tych rzeczy było za dużo, to wszystko trwało za długo mm, i chyba to było takie najbardziej mm, dobijające. Czy wpleciesz we vloga swój makijaż lub może jakieś polecenia kosmetyczne, pielęgnacja lub make-up? E, jeśli chcecie, to mogę o tym pomyśleć. Myślę, że nie za często, bo ja raczej nie jestem typem osoby, który często zmienia kosmetyki. Raczej staram się mieć w miarę minimalistyczne podejście do tego mm, tematu, ale jak chcecie, to mogę Wam coś pokazać. Dajcie znać na dole w komentarzu, czy jesteście takim tematem w ogóle mm, zainteresowani. Jakie prace w domu, elementy w domu chcecie wykończyć, uzupełnić do końca tego roku? Um, Powiem Wam szczerze, że jakoś tak nie zakładamy czegoś takiego, że do końca tego roku chcemy mieć to, to i to. Po prostu działamy sobie gdzieś tam e, zgodnie z takimi naszymi priorytetami, które trochę się pozmieniały ostatnio, e, bo najpierw chcieliśmy zrobić sobie zabudowę w spiżarce, żeby już tak skończyć temat kuchni, a później stwierdziliśmy, że nie no kurde, siedzimy na leżakach ogrodowych albo na pontonie teraz. W ogóle swoją drogą dowiedziałam się ostatnio, że Tom Ford wprowadził um, meble dmuchane do swojej oferty, więc jak widzicie, możemy powiedzieć, że jesteśmy prekursorami naj, najświeższych, najnowszych <laughs> trendów mody. No i stwierdziliśmy, że już mamy y, trochę tego dość, więc w pierwszej kolejności y, kupujemy kanapę. Co dalej? Na pewno chcielibyśmy mm, zrobić garaż, żeby skończyć instalację rekuperacji, żeby pozakładać wszystkie anemostaty, żeby odpalić jednostkę, no bo to jest bardzo istotne dla naszego budynku, dla naszego zdrowia, bo mamy wilgotność naprawdę na bardzo wysokim, za wysokim poziomie.
I raz, że wiecie, boimy się o nasz dom, że wywali jakiś grzyb, no bo tutaj tak naprawdę nie mamy wentylacji, więc wietrzymy ile się da, ale ta wilgoć i tak w domu jest. No, ale chodzi tutaj też o nasze zdrowie, jakby nie było. Taka duża wilgotność nie jest korzystna, więc to na pewno chcemy zrobić. Jeśli chodzi o garaż, no to najważniejsze są te ściany, żeby właśnie powiesić tą jednostkę. Mamy już pomalowany sufit, więc gdzieś tam te prace się dzieją. Pomyślimy też o podbitce albo pod, o mm, drzwiach, ale to jeszcze zobaczymy. Także do końca roku na pewno chcemy e, kupić kanapę, na pewno chcemy e, zrobić rekuperację, okap e, i zacząć realizować garaż. Na pewno ściany, a co na podłogę, to jeszcze zobaczymy. Pamiętajcie też, że my wykańczamy się bez kredytu, to znaczy kredyt <laughs> nam się skończył i wykańczamy się jakby z bieżących środków, także to też u nas nie będzie jakoś, wiecie, szybko i na pewno będzie to trwało. To, co teraz jeszcze na czasie zamówiliśmy, to meble do sypialni, znaczy meble, no w zasadzie tylko stoliki nocne i lampy, ale to też na pewno da fajny efekt w sypialni, więc to też do końca roku na pewno chcielibyśmy zrealizować. Kolejne pytanie o drzwi. Kiedy będziecie mieć drzwi w mieszkaniu? Oglądam Cię od sześciu miesięcy i póki co nie przestanę. No drzwi mam nadzieję, że do końca roku, ale to zobaczymy. Czy jesteś zadowolona z gotowania na wyspie? Słuchajcie, bardzo. Ja w ogóle tą wyspę uwielbiam. W ogóle powiem nieskromnie, że kuchnia wyszła nam świetnie. Jest parę mankamentów, które mnie denerwuje, ale to jest do zmiany lub do przeorganizowania, jak już będziemy mieli zabudowę w spiżarce. No i wyspa, naprawdę pomimo tylu komentarzy, że pisaliście nam, że ta wyspa jest za wielka, że ona przytłoczy, że po co taka duża. Ja ją uwielbiam e, i uważam, że jest naprawdę świetnych rozmiarów, gotuje się wygodnie. Natomiast wydaje mi się, że taka wyspa nie byłaby wystarczającą ilością blatu roboczego, w sensie sama wyspa. My po drugiej stronie też mamy blat, z którego też korzystamy, po drugiej stronie jakby gotuję w Thermomixie, używam tam czajnika, więc robię, wiecie, kawę, herbatę. Oskar tam ma tą sodę stream, tam sobie gazuje te swoje napoje, tam mamy też zlew, więc tam jest jakby strefa mycia i zmywarki. A na wyspie jest taka strefa właśnie do przygotowywania posiłków, które gdzieś tam kończę na płycie indukcyjnej, czy do takiego serwowania, czyli tam zazwyczaj już nakładam te posiłki albo pakuję, jak przygotowujemy coś sobie do pracy.
Także generalnie jestem bardzo zadowolona z wyspy i absolutnie bym jej nie zamieniła na nic innego. Co symbolizują Twoje tatuaże? Pozdrawiam. Jeśli chodzi o moje tatuaże, to niektóre mają znaczenie, inne nie. Natomiast to znaczenie chciałabym zachować dla siebie. Czy na blacie można stawiać gorące rzeczy? Powiem tak, jeśli ktoś nie wie, mamy blat z konglomeratu kwarcowego Technistone i generalnie producent nie zaleca stawiania gorących rzeczy na tym blacie, bo to jest, wiecie, konglomerat, tam są jakieś też związki żywiczne w nim i tak dalej. Ale ja robiłam test tego blatu i stawiałam normalnie gorący garnek, taki naprawdę gorący, i trzymałam go przez bardzo długi czas, praktycznie aż sam wystygł i nic się z tym blatem nie stało. Teraz zdarza mi się, że na przykład wyciągnę blachę z piekarnika na ten blat i też się z nim nic nie dzieje. Staram się tego nie robić, staram się dawać podkładki, natomiast nie zawsze się da, więc jeżeli gdzieś tam na chwilę coś jest postawione, to nic się z tym blatem nie dzieje, on nie matowieje. Być może to jest kwestia naszego koloru, nie wiem, chociaż nie sądzę, więc generalnie nic się z nim nie dzieje, ale pamiętajcie, że producent nie zaleca. Czy mogłabyś powiedzieć, jak macie dużą działkę wokół domu i czy jest już projekt ogrodu? Jeśli chodzi o naszą działkę, to ona ma tysiąc sto czterdzieści metrów, a dom jest parterowy sto pięćdziesiąt trzy metry, także no mamy do zagospodarowania naprawdę dosyć sporo terenu. Oczywiście to nie jest jakoś bardzo dużo, bo są działki i po dwa, i po trzy tysiące metrów, ale uważam, że to jest naprawdę wystarczająco. Jest tutaj sporo miejsca. Wydaje mi się, że mm, uda nam się tutaj wydzielić jakieś fajne strefy. Na pewno chcielibyśmy sobie zrobić miejsce na ognisko, ponieważ ognisko Oskar pali naprawdę prawie codziennie. Jak teraz jest lato i wieczorem lubimy sobie usiąść przy ogniu i to jest rewelacyjne. Także miejsce na ognisko obowiązkowo. Kiedyś gdzieś tam w przyszłości chcielibyśmy sobie zrobić balię. Na pewno chcielibyśmy sobie zrobić dwa tarasy tutaj przy sypialni i przy mm, salonie. E, czy jakąś szklarnię? Tego nie wiem. E, po prostu teraz widzę, jak tutaj zamieszkaliśmy, jak mało czasu mamy na to, żeby gdzieś tam cokolwiek robić e, na zewnątrz, więc będziemy to musieli przemyśleć, ale generalnie projektu ogrodu jeszcze nie ma. E, jakie odczucia z paneli winylowych? Czy wydają się sztuczne, gumowe podczas chodzenia? Słuchajcie, ja te panele uwielbiam. Pomimo tego, że gdzieś tam były widoczne na nich smugi, to teraz te panele nie zniknęły, te smugi tak w stu procentach, tylko te smugi jakby ujednoliciły tą podłogę. I nie wiem, jak mam to powiedzieć, ona się tak jakby wydeptała i już teraz wygląda to ok.
E, absolutnie mi to już nie przeszkadza, nie widzę tego. Mamy też mopa Hizero, który wydaje mi się, że dużo mm, pomógł. W ogóle swoją drogą możecie u mnie kupić Hizero. Jeśli jesteście zainteresowani, to napiszcie do mnie na Instagramie albo na maila i do Was zadzwonię. E, jeśli chodzi o panele i odczucie, w ogóle nie mam takiego e, poczucia, jakbym chodziła po gumie. E, I naprawdę drugi raz, gdybym mogła wybrać, to również wybrałabym panele winylowe, ale tym razem wybrałabym troszeczkę mm, jaśniejszy odcień. W sensie tym razem też chciałam wybrać troszeczkę jaśniejszy odcień, ale wiecie, poszliśmy na kompromis. E, czy panele od Arbiton rysują się? No i wydaje mi się, że nie. E, to znaczy, jeżeli byście przesuwali jakiś twardy mebel albo, nie wiem, porysowali specjalnie te panele jakimś nożem czy coś, to, e, to tak, oczywiście one się porysują, ale ja nie zauważyłam e, żadnej takiej rysy, którą widzę. W sensie, że rzuciła mi się w oczy i wiecie, czy podczas odkurzania, czy podczas mycia podłóg, nie zauważyłam e, żadnej takiej rysy. Raz podczas odpakowywania szafy z IKEA Oskar po prostu tapeciakiem przejechał po panelach przez przypadek, natomiast przejechał jakby wzdłuż panela i tego na początku to było widać, a teraz jakby po tam paru razach, jak umyliśmy podłogę, tego już nie widać. Także nie wiem, czy to się jakby zlicowało, czy coś z tym stało, ale generalnie uważam, że te panele są naprawdę fajnej jakości. Jak wygląda Wasz wiatrołap i salon? No jak wygląda, to możecie widzieć gdzieś tam na filmach, na YouTubie, tutaj u nas, czy na Instagramie. Więc na razie nie wygląda. Na razie salon jest pusty, mamy tam jakąś komodę Malm z IKEA i stary telewizor, ale już niebawem się to zmieni, także mm, czekajcie, na pewno wszystko pokażemy. Czy uważasz, że podpiwniczenie domu jest dużym plusem? Ja, słuchajcie, z podpiwniczonym domem nigdy nie miałam do czynienia, natomiast uważam, że to jest mega plus. Czy podpiwni- podpiwniczenie pod całym domem? Nie wiem, chyba bym się nie zdecydowała na aż tak duże, bo zastanawiam się, co w takiej piwnicy trzymać. Um, uważam, że można tam zrobić na przykład pomieszczenie gospodarcze typu pralnia, ale generalnie raczej jestem fanką robienia pralni na tym samym poziomie, gdzie mamy sypialnię, gdzie się rozbieramy, ubieramy, więc ja zrobiłabym w podpiwniczonym terenie na przykład pomieszczenie gospodarcze typu jakaś może spiżarka, typu jakaś narzędziownia, typu siłownia, no a dalej nie wiem co tam, no na pewno można dużo rzeczy sobie tam ogarnąć, ale no my domu podpiwniczonego nie mamy, nie było nas na to stać, ponieważ piwnica to jest ogromny koszt ze względu chociażby na izolację, więc zrezygnowaliśmy z tego pomysłu, ale generalnie piwnica uważam, że to jest super sprawa. Co najlepiej Ci się sprawdza w domu?
Najlepiej się, słuchajcie, mam wrażenie, sprawdza łazienka. Jest tak wygodna, tak przemyślana, tak minimalistyczna, tak łatwa i szybka w sprzątaniu, że szok. Bardzo jestem zadowolona z prysznica walk-in, z tą jedną ścianką. Naprawdę uważam, że to jest rewelacyjna opcja i drugi raz powtórzyłabym naprawdę tak samo, chyba że jakoś miałabym układ łazienki w ten sposób, że mogłabym zrobić ścianę z kafli, żeby może ten prysznic był w jakimś takim bardziej zaułku, no to może coś takiego, ale generalnie łazienka mm, sprawdza nam się w domu super. E, I bardzo jestem też zadowolona z mm, płyty indukcyjnej zintegrowanej z blatem, czyli ona jest na równi, i z podwieszanego zlewu. Uważam, że jest to rewelacyjna opcja i polecam wszystkim takie rozwiązanie. E, co ulepszyłabyś w funkcjonalności domu, gdybyś mogła cofnąć czas? Myślę, że to jest temat na osobny odcinek. Być może nagram Wam za jakiś czas takie moje spostrzeżenia po paru miesiącach mieszkania w naszym domu. Jest parę rzeczy, które bym zmieniła. Oczywiście to nie są rzeczy, które, wiecie, codziennie mi uprzykrzają życie i przeklinam ten dom, absolutnie nie. Ale jest parę rzeczy, które rzeczywiście można by było ulepszyć i które na pewno bym zmieniła w, budując drugi raz. Także mm, nagram osobny odcinek o tym. Czym czyścisz blat w kuchni? Aktualnie używam e, ściereczek Rajpad, mm, sprawdzają się naprawdę fajnie. Gdzie pracujecie? Ja już na ten temat mówiłam, odpowiadałam na to pytanie, coś mi tu fruwa, odpowiadałam na to pytanie we Vlogmasie, w wielkim skrócie. Ja jestem projekt menadżerem w e-commerce od strony backendowej, a Oskar zajmuje się sprzedażą sprzętu elektronicznego. No. <laughs> Jak sprawa z panelami i smugami? Mamy podobny problem z Arbiton, choć u nas winyle klejone. To, że to są winyle klejone, to wydaje mi się, że to nie jest jakaś różnica, bo sposób położenia nie powinien mieć tu wpływu na te smugi. Um, tak jak powiedziałam wcześniej, u nas te smugi się tak jakby zrównały. W sensie ja już ich nie widzę, one nie są tak widoczne jak wcześniej. Więc wydaje mi się, że po prostu daj sobie czas, umyj kilka razy podłogę, a, a będzie lepiej. Co jeszcze do wykończenia w nowym domu? Myślę, że łatwiej byłoby mi e, powiedzieć, co już zostało zrobione, e, a nie co jeszcze zostało do skończenia, bo do skończenia, słuchajcie, jest praktycznie wszystko. E, cały ogród, cała strona zewnętrzna domu, elewacja, ogrodzenie, mm, drzwi, salon, no po prostu do skończenia jest milion rzeczy i mam wrażenie, że to się nigdy nie skończy, ale Teraz już podchodzimy do tego na luzie, na spokojnie i nie zamęczamy się, żeby, wiecie, zrobić to jak najszybciej. Stwierdzamy, że wolimy gdzieś tam sobie skoczyć na jakieś wakacje, nie zapracowywać się tutaj, żeby, wiecie, ten dom nam się też dobrze kojarzył, a nie żeby nam się kojarzył z, tylko z wydawaniem pieniędzy, z pracą yy, i z takim, wiecie, ograniczeniem yy, jakimś, więc no do skończenia mamy prawie wszystko. E, czy fronty w kuchni są akrylowe? Jak się sprawdzają? Tak, zarówno fronty w łazience, jak i w kuchni to są te same fronty akrylowe, to jest firma Akrylia. Czy jestem zadowolona? Powiem Wam szczerze, że muszę jeszcze trochę z tą kuchnią sobie pobyć. My na razie mieszkamy około dwa miesiące, także nie wydaje mi się, żeby to był czas, żeby jeszcze mm, oceniać. Jest jedno miejsce, którego nie mogę domyć. To jest jakby taka delikatnie ciemniejsza plamka. Ja co prawda nie próbowałam żadnymi środkami chemicznymi, bo stolarz mnie gdzieś tam uczulał przed tym, żeby nie używać żadnych, wiecie, cifów, ani żadnych rzeczy takich no, na bazie chemii. Ja używam tylko mydła galasowego, tych ściereczek Rajpad, czyli nasączonych tylko i wyłącznie wodą, no jakieś tam mikrofibry. Parę razy zdarzyło mi się przetrzeć ręcznikiem papierowym i wodą z octem, ale to jest naprawdę wszystko. Jedno miejsce jest, które, no, na którym musiałabym się bardziej skupić, żeby je doszorować, ale to już było od nowości, więc nie wiem, co to jest. Muszę też podpytać stolarza, może ma jakiś dedykowany płyn do tego. Generalnie fronty są ok. Fajne jest to, że mają tą powłokę antyfinger, więc paluchy nie są odbite, w ogóle nie widać odcisków palców, no chyba że macie je obklejone olejem czy tłuszczem, no to wtedy wiadomo. Ale jak są suche dłonie, to nie widać, więc ekstra. No i generalnie jestem zadowolona. Fajnie wyglądają, kolor jest super. No i myślę, że drugi raz też mogłabym się na to zdecydować. Jeśli chodzi o blat tylko w łazience, to może ewentualnie bym go zmieniła, bo my jakby szafkę mamy zbudowaną w ten sposób, że cała obudowa szafki jest z tego akrylu i też fronty są z akrylu. Tym samym właśnie blat jest też akrylowy. No i to wydaje mi się nie jest jakoś super odpowiedni materiał na blat, bo teraz jest ok, ale nie wiem po prostu, jak to będzie wyglądało za dziesięć lat. To na pewno, co się stało u nas, to miejsce, gdzie jest zabudowany geberit i toaleta. To też nasz błąd, bo gdzieś tam od początku sobie tego nie zabezpieczyliśmy, ale klapa od toalety uderzała po prostu o zabudowę meblową i w tym miejscu dosłownie delikatnie widać taki jaśniejszy ślad, jakby, nie wiem, zszedł z tego frontu kolor. Ale to jest tak niewidoczne, że po prostu zareagowaliśmy. Ja tam, wiecie, się przyjrzałam, jak łazienkę czyściłam, co to tam jest i zobaczyłam właśnie, że to jest od otwierania toalety, ale już sobie przykleiliśmy na klapę od toalety taki odbojnik, taką gumową, nie wiem, jak to się nazywa, no taki odbojnik gumowy.
E, I teraz już jest ok, jakby płyta meblowa jest zabezpieczona, więc pamiętajcie, żeby sobie takie rzeczy porobić, czy to, e, przykleić filc na mm, meble, mm, czy to właśnie zabezpieczyć tego typu rzeczy, czy to na przykład jak klamka Wam gdzieś uderza, e, no to warto to zabezpieczyć, żeby później nie musieć, wiecie, naprawiać, czy po prostu się martwić, że coś Wam się zniszczyło. E, Pokaż łączenie blatów Technistone. E, Słuchajcie, u nas łączenia e, nie ma. My nie mamy nigdzie połączonego blatu. To jest e, mm, płyta w całości, zarówno na wyspie, jak i na nogach, e, jak i wiecie, na, na tym miejscu, gdzie mamy okno. Łączenia się pojawiają tylko jakby w miejscu, gdzie jest em, tutaj blat i tu są nogi. No to to są łączenia, ale to jest wyfrezowane. E, czy też łączenie pomiędzy mm, blatem a później ścianą, bo my też na ścianie mamy ten em, blat kamienny, ale to jest wykończone silikonem i żadnych innych łączeń u nas nie ma. A jeśli jesteś zainteresowana, mm, jak to wygląda, to ja pokazywałam już e, zbliżenia zarówno na filmie z montażu blatów, jak i też na Instagramie mam bardzo dużo zbliżeń, także e, zapraszam Cię na nasz profil i e, tam na pewno znajdziesz więcej zbliżeń czy jakichś tam mm, no po prostu szczegółów na temat tego blatu. No dobrze, moi drodzy, wygląda na to, że to wszystkie pytania. E, Ja już wiem, że podzielę ten film na dwie części, bo nagrywam ponad pół godziny, e, także będą dwie części. E, Dziękuję Wam bardzo za zadawanie wszystkich pytań. Mam nadzieję, że za jakiś czas powtórzymy sobie to Q and A, może będziecie mieli jeszcze jakieś inne pytania. A na ten moment dziękuję bardzo za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!